Paweł, gdzie jesteś?
Mamo, ja tutaj siedzę w piaskownicy z Nikolą.
Dobra, tylko jej nie dokuczaj.
Ej, używasz tej łopatki? Ej, ty nie wchodź na moją połowę. Tu jest moja piaskownica.
Paweł, daj się innym pobawić w piaskownicy, idź sobie gdzie indziej.
No dobra. Ej, dobra, muszę iść. Nara.
Gdzie on polazł?
Mamo, tu jestem.
Paweł, uważaj!
Mamo, będę skakał. Łap mnie.
Złaź z tego dachu!
Mama, patrz jaka zjeżdżalnia.
Paweł!
Ej, oplułeś mnie. No halo, mówię do ciebie. Co ty robisz? Wujek! Że ty chcesz to rękami zrobić? O, ale ty jesteś, wujek, silny!
Witam sąsiada.
Dzień dobry, Fafik, Fafik, chodź.
Ho, ale bydle.
Fafik, nie rób tutaj kupy!
O, będzie trzeba posprzątać.
No później posprzątam, teraz woreczka nie ma.
Ale jak to tak nieprzygotowanym na spacer?
Ale mama mi nie dała.
Panie, to jest przecież kupa na pół chodnika.
Co ja poradzę, że taki duży pies?
Chłopczyku, ale to trzeba sprzątnąć.
Ale co, mam to do ręki wziąć?
Przecież tędy nawet się teraz przejść nie da.
Fafik, coś ty narobił!
A mogę go pogłaskać?
Ale pan odejdzie, bo on gryzie.
Spokojnie, ja się psów nie boję.
Fafik, nie warcz na pana!
O, rzeczywiście groźny. O!
Fafik, nie! Zostaw pana, zostaw!
A czemu ty grasz?
Ty masz nowe okulary?
Nie zmieniaj tematu.
No, wbijam level.
A nie masz przypadkiem czegoś do nauki?
Mamo, przecież jest sobota!
Ojciec! Co się dzieje? Syn mnie nie słucha. Młody, co to ma znaczyć? Kochanie, wyjdź, dam sobie radę. Dobrze, potrzebna jest tutaj męska ręka.
A to ale...
Bez żadnego ale.
No dobrze.
Tak nie będzie. Młody, chociaż udawaj, że się uczysz, a jak mama będzie szła, to przełączaj ekran na naukę.
Ale super pomysł, tato, dziękuję.
Dobra, buziaki, i żeby mi się to nie powtórzyło!
<gasps> Dzisiaj jest Dzień Dziecka!
Co to za krzyki? Pewnie przypomniał sobie, że jest Dzień Dziecka. A no tak.
Mamo, tato, dzisiaj jest Dzień Dziecka!
Ha, tak myślałem. Kochanie, wiemy.
To gdzie dla mnie prezent?
A co chciałbyś dostać?
To prezent!
Spokojnie, zaraz pojedziemy na zakupy i kupię ci coś, synku.
Ale nie musimy jechać, on przyjdzie.
Co? Jak to nie musimy?
No zamówiłem sobie.
Sam sobie zamówiłeś prezent?
No tak!
A co takiego zamówiłeś?
No myszkę do laptopa.
Do laptopa? Jak ty nie masz laptopa.
A no zapomniałem powiedzieć, zamówiłem sobie laptopa.
Co?
A no i pożyczyłem kasę z taty portfela.
Młody! Chyba sobie żartujesz.
No tato, przecież jest Dzień Dziecka.
A ile kosztował?
Nie był taki drogi. 8000 tylko kosztował.
Za te pieniądze mieliśmy lecieć na wakacje. No to po wakacjach. Dzień dobry, Uber Pyszne.pl.
No dzień dobry.
Dobra szamka, pyszne jadło.
Aha.
Polskie smaki pierogarnia Pizza Hut.
Aha.
Jestem pod wskazanym adresem, tylko nie mam numeru mieszkania.
To ja pana poprowadzę.
No okej.
Pod jakim numerem pan jest?
Pod szóstką.
Dobra, to musi pan przejść na drugą stronę ulicy.
Okej, jestem po drugiej stronie.
A widzi pan rzeczkę?
No tak, widzę.
Wzdłuż rzeczki pan do głównej dojedzie.
Dobra, jestem na głównej.
I teraz pan musi złapać busa.
Okej, jakiego busa mam złapać?
Busa do Warszawy.
Nie no, pan sobie chyba żartuje.
No na stronie pisało darmowa dostawa.
Ale to jest 400 kilometrów ode mnie.
Dlatego panu busa pokazałem, żeby pan na rowerze nie jechał.
Halo, dzień dobry.
Tak, słucham.
Czy rozmawiam z panem Pawłem?
No tak, przy telefonie.
Ponieważ dostaliśmy dziwne zamówienie przez platformę Pyszne 90 pizz.
No. No tak, zamawiałem.
A czyli pan to zamówił?
No tak, wszystko się zgadza.
Pan zamówił każdą pizzę z menu.
Tak, bo nie mogłem się zdecydować, na jaką pizzę mam ochotę.
Każda pizza w trzech różnych rozmiarach.
No tak, bo nie wiedziałem, jaką dużą pizzę zjem.
Okej, rozumiem, czyli mamy robić tę pizzę.
No tak, a na kiedy będą te pizze?
Myślę, że za 3 godziny zdążymy je zrobić.
To proszę szybciorem, bo jestem mega głodny.
Dobrze, weźmiemy to pod uwagę. Jeszcze zapytam o płatność.
Płatność?
Tak, bo mam tutaj zaznaczone na miejscu, to będzie kartą czy gotówką?
Proszę poczekać chwilkę.
Dobra, nie ma sprawy.
Jest karta mamy. Kartą.
Młody, nie możesz tak robić.
O co ci chodzi?
Że zamawiasz taką ilość jedzenia.
A jak się nie mogłem zdecydować?
Dlatego zamówiłeś 90 pizz?
No tak, bo nie wiedziałem, na co będę miał ochotę.
No ale to, czego nie zjesz, potem się marnuje.
Nieprawda, nic się nie zmarnowało.
A co, niby sam to zjadłeś?
Nie, to czego nie zjadłem, zaniosłem do szkoły i pani na stołówce podgrzewała.
Ale wiesz, że wydajesz ciężko zarobione pieniądze mamy.
Ale mama dużo zarabia.
Ale to przez ciebie nie może sobie kupić nowej torebki.
No ale mama ma dużo torebek.
Nie, ty nic nie rozumiesz.
Czego nie rozumiem?
Żebyś nie wydawał tyle kasy.
A, no dobra.
I mam nadzieję, że po tej rozmowie się ogarniesz.
No dobrze, tato.
Nareszcie zrozumiałeś.
A mam pytanie.
No śmiało, pytaj.
Niedługo przyjdzie mi jedzenie, odbierzesz mi?
No jasne, że tak. Zapłacone?
Nie, płatność przy odbiorze.
Nie ma problemu, a ile?
2000.
Zapraszam do kasy.
Dzień dobry, czy mógłbym u pana złożyć zamówienie?
No, zależy jakie.
No bo wie pan, jutro mam urodziny.
O, no to wszystkiego najlepszego.
No i wypadałoby coś przynieść do szkoły z okazji urodzin.
To jak coś, to tam masz cukierki.
Nie chcę cukierków.
A co byś chciał?
Wpadłem na super pomysł.
Jaki?
Chciałbym, żeby moje urodziny były wyjątkowe.
No okej.
I rozdam wszystkim osobom ze szkoły hot dogi.
Hot dogi?
Tak, 440 hot dogów, bo tyle mam osób w szkole.
Ile?
440 małych i 20 dużych dla nauczycieli.
No dobra, a na kiedy mam to przygotować?
Na jutro na 7:30, bo mam na 8 do szkoły.
Przecież za to wyjdzie 3000 złotych.
Nie ma problemu, mam kartę mamy.
Dobra, to biorę się do roboty. Co dla ciebie, chłopczyku?
Dzień dobry, czy dostanę u pana kiełbasę?
No, jak widać, tak.
O, to potrzebuję taką do grilla.
No, to masz bardzo duży wybór.
A co mi pan poleci?
Taka chyba najczęściej brana to będzie podwawelska.
Widzę, że ci się podoba, ile jej potrzebujesz.
A mama robi imprezę rodzinną, to pewnie dużo.
Rozumiem, tylko muszę znać ilość.
Wie pan co? Zapytam mamy.
Jasne, dobry pomysł.
No hej, mama.
Hej.
Ile mam tej kiełbasy wziąć?
Piotrek, nie mam czasu, weź ile uważasz.
No dobra, jak chcesz, pa.
Pa. I ile tej kiełbasy?
Mam wziąć ile uważam, to poproszę 200 kilo.
Panie, tyle to ja nie mam.
A ile pan ma?
No ze 100 kilo, ale to jak wszystkie kiełbasy panu dam.
Dobra, biorę.
Ale to wyjdzie kupa pieniędzy, jak ty za to zapłacisz?
<laughs> Panie, mam kartę mamy.
Młody, co robisz?
Ja gram.
Nie robiłeś jakichś dziwnych zakupów z mamy karty?
W sumie? Nie. A co się dzieje?
Mamie brakuje pieniędzy na koncie. Chciałem za to sobie torebki kupić! Spokojnie, już z nim rozmawiam. To na pewno on!
Ja nic nie wydałem.
Ile ci brakuje? 5000 złotych!
Takie drogie były te skiny?
Mówiłam, że to on! Jakie skiny?
No, w grze.
5000 złotych? Po ojcu taki jesteś!
One tyle nie kosztowały.
A ile kosztowały?
No mniej.
Możemy go oddać? Jakie duże dziecko chcesz oddać?
Nigdzie się nie wybiera.
Uspokójcie się. Młody, ile to kosztowało?
No sprawdzam. No mniej kosztowało.
Ile?
1200.
Widzisz? To nie on. Gdzie jest reszta?
Już wiem.
Co wiesz?
Bo to było w euro.
Złaź z tego komputera!
Mama, chilluj bombę. Zaraz kończę.
Nie zaraz, tylko już!
Ale zaraz jest koniec.
Koniec to będzie z tobą, jak zawołam tatę!
Muszę ją zagrać do końca.
Obiad stygnie, masz zapauzować tę grę.
Ale tego się nie da zapauzować.
Dobra, koniec mojej cierpliwości. Ojciec! Co się dzieje? Nie chcę skończyć grać i pyskuje do mnie. To prawda?
Mama też świruje. Już skończyłem. Co na obiad?
Przekazuję telefon osobie, która całą noc grała i jest niewyspana.
Tato, ja nie grałem całej nocy, naprawdę.
Młody, nie widziałeś kluczyków od auta?
Patrz, ile mam kasy.
Wow, skąd to masz?
Zrobiłem deala życia.
No to szacun, co ty z taką kasą zrobisz?
Na pewno jej nie zmarnuję.
No tak, żebyś jej od razu nie wydał.
Tato, jestem już prawie dorosły. Wyrosłem już z wydawania pieniędzy. Chciałbym je zainwestować.
Wow, jestem pod wrażeniem.
To jest sporo pieniędzy.
A ile tam masz?
Tato, jakieś 15 tysięcy.
No to grubo, a widziałeś te kluczyki od mego auta?
No tak, dałem je panu, który kupił twój samochód.
Jakiemu panu? Jak to kupił?
Tata, nie bądź zły, 15 tysięcy mamy.
Chłopie, to auto było warte ze 100 tysięcy!
Ups.
Młody?
Widziałeś mamę?
Nie, dlaczego chodzisz w kasku po domu?
To jest moja ochrona przed uderzeniem.
Jakim uderzeniem?
Jak mama się dowie, że użyłem jej karty, to przyda mi się kask.
Ty serio znowu użyłeś mamy karty?
Tak.
A co kupiłeś?
Nowe zabawki.
Jak ty chodzisz w kasku, to musiałeś ich dużo zamówić.
No trochę mi się zamówiło.
No mów ile.
No bo chciałem kupić zabawki na kilogramy.
No.
No i były na promocji.
Aha.
A jak już zapłaciłem, to okazało się, że to nie są kilogramy, tylko kontenery.
Co?
No i zamówiło mi się 10.
Młody, mama cię dzisiaj zawiezie do szkoły.
Co, tato? Jak to?
Ja nie dam rady, muszę coś załatwić.
No okej.
To co, jedziemy?
Tak, jestem gotowy.
Po co ci kask?
Bo ostatnio jak mnie zawoziłeś do szkoły, to mieliśmy 3 stłuczki. Wolę ubrać kask.